Złota rybka.
Pewnego dnia Paszczak opowiadał o złotej rybce. Muminek bardzo był ciekaw, jak taka rybka wygląda.
Mój dziadek mówił mi, że jego ciotka widziała złotą rybkę.
A czy ty, Paszczaku, widziałeś?
Jako botanik nie interesuję się rybami, ale czytałem gdzieś, że złote rybki wypływają na powierzchnię w szczególnych warunkach.
Czyli w jakich?
Pierwszy warunek to pora roku, przełom lata i jesieni.
A więc teraz, tak?
Po południowej ulewie, kiedy pojawi się ostre słońce.
To pewnie bardzo ważne.
Przy bezwietrznej pogodzie, a dziadek mówił, że na wodzie nie może być ani jednej zmarszczki.
Ojej.
Jest jeszcze kilka innych warunków, których nie znam, ale poza tym, żeby zobaczyć złotą rybkę, trzeba mieć wielkie szczęście.
Mhm. O ile dobrze wiem, to jezioro znajduje się daleko za samotnymi górami.
Wędrówka do samotnych gór i z powrotem zajmie nam dwa dni.
Wcale nie. Znam skrót, dzięki któremu cała wyprawa zajmie nam najwyżej jeden dzień.
Naprawdę, Włóczykiju?
Tak.
Byłeś już tam kiedyś?
Tylko raz.
I zaprowadzisz mnie?
A nie boisz się?
Nie, koniecznie muszę zobaczyć złotą rybkę. Może nawet ją złapię.
To nie będzie takie łatwe.
Wiem.
Czy poza tobą nikt inny nie wybiera się nad to jezioro?
Panna Migotka prosiła, żebym ją zabrał.
Tylko ona?
No, no i jeszcze mała mi, ale nie wiem, czy da radę przejść taką drogę.
A Ryjek?
Też chciał pójść.
Co postanowiłeś?
Jeśli się zgodzisz, to zabiorę ich.
Zgadzam się. Ale skoro nas aż tyle, to pójdziemy przez góry.
A dlaczego nie tym twoim skrótem?
Miejscami ścieżka biegnie nad przepaścią, a poza tym musielibyśmy iść przez las czarownic.
Nie ma czarownic.
No nie wiem.
Czy tam jest bezpiecznie?
Ten las jest wyjątkowo ponury, nawet jeśli nie ma w nim czarownic.
Idźmy skrótem, nie będziemy się bać.
O, rety! A...
Dzień dobry.
Przepraszam, Włóczykiju, zaspałem.
Nie ma jeszcze panny Migotki i małej Mi.
Wcześnie wstałeś.
Mhm, przyśniło mi się, że złapałem złotą rybkę. Obudziłem się i nie mogłem już zasnąć.
Ruszajmy w drogę.
Nie zaczekamy na pannę Migotkę i małą Mi?
Dziewczyny nie są zbyt wytrzymałe, a dziś musimy przejść długą trasę. A w ogóle to umawialiśmy się, że na nikogo nie czekamy, a więc może tak będzie lepiej.
Co będzie lepiej?
Mi, nie wiedziałem, że już jesteś. Słuchaj, może jednak zostaniesz w domu, ta wyprawa będzie trudna.
Jestem bardziej wytrzymała niż ty. Muminku! Ryjku, nie możesz iść szybciej!
Bardzo chce mi się spać.
Dlaczego wyruszyliśmy tak wcześnie?
Żeby w jeden dzień pokonać całą trasę.
Przecież idziemy skrótem.
Ale nie chcemy wracać po ciemku.
W drodze powrotnej nie będę mógł iść tak szybko, bo wiadro ze złotą rybką będzie pełne wody.
Wątpię, czy uda ci się ją złapać.
To po co ja idę nad jezioro?
Nie słyszałeś, co mówił Paszczak? Będziemy mogli mówić o szczęściu, jeśli w ogóle uda nam się ją zobaczyć.
Mhm, słyszałem. Właśnie jest odpowiednia pora, nie ma wiatru. Będziemy się zachowywali jak myszki.
Może masz rację.
Zobaczysz, na pewno ją złapię.
A, ciekawe, dokąd oni tak wcześnie idą.
Jak stąd daleko do lasu czarownic?
Około dwóch godzin marszu.
To bardzo długo. Włóczykiju, a ile będziemy szli przez ten las czarownic?
Też około dwóch godzin.
Te, też mi skrót. Czy, czy, czy w tym lesie na pewno nie ma czarownic?
Na pewno.
Szkoda, bo ja się nie boję czarownic.
Wcale?
Jasne, ani trochę.
Ale dawniej były.
Czarownice?
Oczywiście. Inaczej nie nazwano by tego lasu lasem czarownic.
I jesteś absolutnie pewien, że teraz ich tam nie ma?
No, nie słyszałem, żeby wróciły.
A co będzie, jak się okaże, że one tam wróciły?
Dzień dobry, mamusiu. Gdzie jest Muminek?
Wyruszył w drogę, kiedy jeszcze spałeś.
Aha. O, po złotą rybkę?
Mam pyszną owsiankę.
Chciałem się z nim wybrać.
Tak? A ja myślałam, że będziesz dziś pisał.
Miałem taki zamiar, ale warto byłoby zobaczyć złotą rybkę, której nikt nie widział. Opisałbym to w pamiętniku.
Ciekawe, czy ją złapią.
Wątpię. Nie są na to za mali.
Gdybyś był z nimi, pomógłbyś im.
O, wiem co nieco o łowieniu ryb. Włóczykij też się na tym zna, ale jest jeszcze taki młody.
Nie martw się, tatusiu, da sobie radę.
O, ale tu ponuro.
Może czarownice wróciły?
Mi, przestań!
Trzymajmy się razem. Niech nikt się nie oddala, bo tu bardzo łatwo się zgubić.
Ale tu jest ciemno.
Las jest tak gęsty, że nie dociera tu słońce.
Dociera, tylko jest za chmurą.
Słyszę wycie wiatru.
Powinno być cicho.
Ale będzie bardzo głośno.
Masz rację, Mi. Wyraźnie zanosi się na burzę.
Nie tylko się zanosi.
Pada. Proszę.
Dziękuję.
Burza nadeszła tak niespodziewanie.
Nie martw się, zaraz minie.
Skąd wiesz?
Znam się na tym.
A, to nie jest ulewa. Właśnie. I dlatego jeżeli przed południem chcemy dojść do jeziora, to lepiej ruszajmy.
Jeżeli przez cały czas będziemy szli pod drzewami, to wcale nie zmokniemy.
Chcesz zobaczyć złotą rybkę? Włóczykiju, co robimy?
Szkoda czasu. Idziemy.
Przemokłem do suchej nitki.
Lepiej poszukajmy jakiegoś schronienia.
Tylko ciekawe, gdzie znajdziemy kawałek suchego miejsca.
Może pod drzewem.
O!
O co ci chodzi, Migotko?
Patrzcie, jakiś dom!
To jakaś opuszczona rudera.
Przynajmniej będzie kawałek dachu nad głową. Halo? Jest tam kto? Nikogo nie ma.
Od dawna nikogo tu nie było.
Ciekawe, kto tu mieszkał na takim pustkowiu. O!
Hm, ja wiem. I wy też dobrze wiecie.
Czarownice?
Mogę wam udowodnić. Zaraz znajdę suszone jaszczurki, żaby, zęby wampirów, szpony nietoperza, żeliwny kociołek, trucizna!
A miotła?
Czarownica musiała na czymś odlecieć. Ktoś tu jest.
Ale kto?
Wyjdźmy na dwór.
Głos dochodzi stamtąd!
Nie, włóczykiju, nie podchodź tam, włóczykiju!
Migotko, przygniotłaś mnie.
Bobek!
Ale napędziłem wam stracha. Jestem dobry, co?
Wcale nie, to było głupie.
A czy ten ryjek ma dobrze w głowie? Udaje, że zemdlał. Dokąd się wybieracie? Hej, chyba się nie obraziliście na mnie. To był tylko taki żart. Nie bądźcie tacy, odezwijcie się!
Tędy.
Dobrze.
Hej, powiedzcie, gdzie idziecie? Co tam jest?
Jesteśmy na miejscu?
Tak.
A gdzie złota rybka?
Nie wiem, też nigdy jej nie widziałem.
Wszystkie warunki zostały spełnione. Powinna wypłynąć.
Złota rybka?
Pomożesz mi ją złapać? Koniecznie muszę ją mieć.
Musi być bardzo głęboko.
W tym jeziorze nie ma żadnych ryb.
A może Paszczak z nas tylko żartował?
Paszczak nigdy nie żartuje. Usiądźmy i poczekajmy. Jestem pewna, że zobaczymy rybkę.
Czyżbyście przeszli taki kawał drogi tylko po to, żeby zobaczyć jakąś głupią rybkę?
Ja przyszedłem ją złapać.
To tak samo głupie albo jeszcze bardziej.
Nie rób fal, słyszysz?
Nie.
Naprawdę zainteresowała ich opowieść mojego dziadka? <laughs> Ci młodzi.
A, też bym z nimi poszedł, ale jak na złość zaspałem.
Nie wiedziałem, że też zaliczasz się do młodych.
O, no, nie jestem jeszcze taki stary i bardzo chciałbym zobaczyć złotą rybkę. To byłoby ciekawe. O.
Ryjek był przekonany, że uda mu się ją złapać.
Niby jak?
Wziął ze sobą wędkę, podbierak i wiaderko, w którym przyniesie ją do domu.
<laughs> A to dobre.
Dlaczego?
Ej, teraz przypomniało mi się coś bardzo ważnego o tej rybce, o czym zapomniałem wam powiedzieć wcześniej.
Ach, z jednym Paszczak na pewno miał rację. Wcale nie tak łatwo jest zobaczyć złotą rybkę.
Już dawno ktoś ją zjadł.
Bobek, bądź cicho.
Widziałaś? Gdzie była?
Hmm? Widziałam, jak z wody wyskoczyła ryba, ale nie wiem, czy złota, bo było za daleko.
Patrząc pod słońce, można zobaczyć tylko kształt.
Bo wszystko wydaje się wtedy czarne.
O, o, o! Przy brzegu jest tratwa!
Możemy nią wypłynąć na środek jeziora.
Jest mała, wszyscy się nie zmieścimy.
Nie bój się, Ryjku, nie zatonie.
Zaczekam tutaj.
Ciekawe, jak chcesz złapać złotą rybkę, skoro boisz się wody.
Hmm. Hmm? Bobek, pomożesz mi? Ona jest cała ze złota. Jakbyśmy ją sprzedali, dostalibyśmy dużo pieniążków.
Migotko, jesteś pewna, że to było tutaj?
Chyba tak, trudno określić dokładnie.
Hmm. Naprawdę ją widziałeś?
Tak.
Bo ja niczego nie widzę.
Poobserwujemy jezioro z tego miejsca.
Zgoda. I tak nic nie mamy do roboty. Nie wrócę do domu, dopóki jej nie zobaczę.
Czy na niebie są ryby?
Wiesz, ryby najbardziej lubią siedzieć w wodorostach.
Ty tu się taplasz, a tratwa zniknęła.
Im zależy tylko na tym, żeby zobaczyć rybkę, a ja ją złapię.
A jeśli ktoś to zrobił wcześniej i, i, i teraz można ją kupić w puszce. O!
Widziałeś ją?
Ciszej, bo ją wypłoszysz.
Nie mówiłem? Nie mówiłem, że ją złapię? Mówiłem? Chodź tu, złota rybko.
Nudzę się, włóczy kiju.
No, jeżeli chcemy wrócić do domu przed północą, to powinniśmy się zbierać.
A chyba niepotrzebnie za dużo sobie obiecywaliśmy po tej wyprawie.
Ach, panna Migotka ma rację. Nie wiem jak wy, ale ja byłem pewien, że zobaczę złotą rybkę.
Przyjdziemy jutro.
Aha. Przestań wiosłować.
Muminku, widziałeś ją?
Cii. Ogromna.
Widzieliśmy ją.
Tak.
Była ogromna! Widziałam ją, widziałam, widziałam, widziałam!
Mamy ją! Nareszcie, nareszcie ją mamy! Muminku! Muminku, mam złotą rybkę!
Co takiego?
Też pytanie, mam złotą rybkę!
Co?
Dostaliście udaru słonecznego, mam złotą rybkę. Chcecie ją zobaczyć?
Czy naprawdę uważasz, że to jest złota rybka?
Tak. O! Teraz jest zwyczajna, ale kiedy ją łowiłem, była cała ze złota, przysięgam.
Może dlatego, że w jej łuskach odbijały się promienie słońca?
Sam mówiłeś, że ona jest ze złota.
To nie jest złota rybka. Daruj jej życie i wypuść ją do jeziora.
Mm.
Widzisz, jak teraz wesoło pływa?
Mm, ale ona była ze złota, nie kłamie.
Wierzymy ci, Ryjku.
Pora wracać.
Ryjek i Bobek nigdy nie przestali wierzyć, że złowili złotą rybkę. Natomiast Muminek i troje jego przyjaciół byli pewni, że zobaczyli to, co widziała ciotka dziadka Paszczaka.